Siema, witam was w kolejnym odcinku na kanale, odcinek z serii FIFA Eksperymenty. Eksperymentowaliśmy już, jakby sobie poradziła Legia w Premier League, to teraz zobaczmy, jak może reprezentacja Polski by poradziła sobie w Premier League. Już wam mówię, na jakiej zasadzie to robiłem. Oczywiście brałem pod uwagę mecze listopadowe powołania na mecze reprezentacji Polski. Przeniosłem właśnie wszystkich Polaków do Norwich i Norwich właśnie sobie symulowaliśmy cały sezon, żeby zobaczyć, na jakim miejscu zakończyliśmy. I zakończyliśmy na siódmym miejscu, czyli Polacy byliby na siódmym miejscu w Premier League. No czy to jest realne? Nie wiem. Mistrzem zostałby Liverpool przed City, United, Chelsea, Leicester i Wolves. Trochę zabrakłoby nam do tego top 6, które jest naprawdę dziwne w tym sezonie. Ale mamy miejsce siódme, tak jakby Norwich. Jesteśmy przed Arsenalem, przed Spurs, czy reprezentacja Polski byłaby lepsza od Arsenalu i Spurs. Jeszcze zobaczmy sobie na klasyfikację może strzelców, czy jacyś Polacy będą tutaj w czubie. No w czubie nie ma nikogo, nawet Roberta Lewandowskiego. No jest Krzysztof Piątek, Pio Pio, 12 goli w 28 spotkaniach. Dalej mamy jeszcze kogoś, nie ma nikogo z Polski. W asystach mamy Mateusza Klicha z 6, Lewandowskiego z 5. No lewy słaby sezon w Premier League Roberta Lewandowskiego. Czyste konta zobaczmy jeszcze. Wojtek Szczęsny, 18 czystych kont, najwięcej w lidze, razem z Edersonem i Alisonem. Ale zagrał najmniej spotkań i dostał złote rękawice. O proszę, więc to jest spore zaskoczenie, że Wojtek Szczęsny. Jeszcze żółte kartki, tu Piszczek. Mamy Piszczka, bo on był powołany, tak naprawdę już nie gra w reprezentacji, ale go sobie dałem. I teraz może przejdźmy, zobaczmy statystyki meczowe, ile meczy zagrali. Lewandowski 40, Szczęsny 40, 39 Bednarek. A może zobaczmy strzelców najlepszych. Pio Pio, 13 bramek Krzysztofa Piątka, 12 bramek Roberta Lewandowskiego, 10 bramek Arkadiusza Milika, 7 Grzegorza Krychowiaka, 6 Mateusza Klicha. Do tego jeszcze brameczki mamy 3 Przemysław Frankowski. Ja pokażę wam wszystkich, zobaczymy, kto strzelał. Kownacki dwie bramki w Premier League, Rybus dwie bramki w Premier League, Zieliński tylko dwie bramki, no. Piszczek też ma dwa gole. I po bramce dali Kądzior, Bednarek, Jędrzejczyk, przepraszam, Bednarek. Nawet Bereszyński strzelił gola, nawet Dominik Furman strzelił gola, ale on strzelił gola w The Emirates FA Cup, ale no bramka w lidze angielskiej to bramka. Grosicki bardzo słaby sezon. Jóźwiak z brameczką, a reszta już bez goli. Może jeszcze sprawdźmy sobie na asystentów, kto ile razy asystował. Mateusz Klich 8 asyst, Robert Lewandowski 6, 5 asyst Damian Kądzior, 5 asyst Zieliński, 3 asysty Góralski, 3 asysty Rybus, 2 asysty Pio Pio, 2 Grosik, 2 Krycha, jedna asysta, nawet Szczęsny miał asystę, proszę bardzo. Asysta Frankowskiego, Piszczek i Reca jeszcze z asystą, reszta już bez żadnych liczb. Może teraz przejdźmy, zobaczcie, jak poradziliśmy sobie w pucharze The Emirates FA Cup. Odpadliśmy w szóstej rundzie z Wolverhampton 2-1, czyli to chyba był ćwierćfinał, szósta runda to jest ćwierćfinał. A w Carabao Cup zobaczmy, jak nam poszło. W finale United wygrało, nas tu nie było, nas tu też nie było. No i w drugiej rundzie byśmy odpadli jeszcze, zobaczmy, tu nie ma nas, czwarta, trzecia. Odpadliśmy w trzeciej rundzie z Leicester po rzutach karnych 5-4.
No i tak to właśnie wyglądało. Może spójrzmy sobie w kalendarz, jak wyglądały nasze mecze. Przegraliśmy 4-0 z City. Przegraliśmy z Burnley 2-1, z Chelsea 3-1, z West Hamem 2-1, no jaka seria porażek. Zwycięstwo z Southampton 1-0, zwycięstwo 3-0 z Watford, 2-0 z Brighton, remis z Arsenalem 2-2. W lutym porażka właśnie z Wolverhampton, porażka z Evertonem, remis z Sheffield, zwycięstwo z Brentford, remis z Leicester, porażka z Wolves ponownie, porażka 5-0 z Liverpoolem, <laughs> ależ Liverpool nas przejechał, Newcastle 3-1 zwycięstwo, styczeń ze Swansea zwycięstwo 4-0, zwycięstwo ze Spurs 2-0, z Bournemouth 1, z Manchester United porażka 2-1, zwycięstwo z Blackburn, z Crystal Palace zwycięstwo 2-0, z Tottenhamem porażka 1-0, z Aston Villa zwycięstwo 1-0, z Wolverhampton remis 1-1, 1-1 także z Leicester, 2-1 z Sheffield, 3-0 z Arsenalem wygraliśmy, 2-0 z Southampton, remis z Evertonem 1-1, zwycięstwo 2-0 z Watford. I co mamy dalej? 3-0 z Bournemouth, czyli ten start sezonu był naprawdę dobry. Z United zwycięstwo 2-0, o proszę. Z Bournemouth też 2-0, z Aston Villą 2-1. No na początku moglibyśmy być liderem, myślę. Remis z Leicester, zwycięstwo z Crystal Palace, zwycięstwo z Burnley, remis z Manchesterem City. Porażka 3-0 z Liverpoolem, 3-0 zwycięstwo z Newcastle, zwycięstwo z Chelsea i zwycięstwo z West Hamem. No czyli start kapitalny mieliśmy, ale końcówka sezonu już troszkę siły opadły. Widać, że nieprzyzwyczajeni do gry w Premier League, do bardzo wymagającej ligi. Także no co, tak prezentuje się tabela. Zostawcie łapeczkę i suba, jeśli Wam się podobał ten materiał. Ja się z Wami żegnam, do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.